No chodź, chodź, użyj se kodu xtony, a masz kurwa gnoju. Nie używasz kodu xtony? To w pizdę kurwa walony jesteś, fire. Dawaj go kurwa, dawaj go kurwa, napierdalaj. Dlaczego kurwa szmato jebana w dupę ruchana nie użyłeś kodu? Dawaj kurwa, o, dawaj go, dawaj go kurwa. Będziesz używał kurwa kodu gnoju? Będziesz używał kurwa kodu? No, mi się wydaje kurwa gościu. Siema widzowie, losujemy człowieku dwadzieścia sześć złotych. To jest rekord na tym kanale, dlatego piękna aktywność w postaci łapki i komentarza. Mam nadzieję, że przebijemy próg i zrobimy kurwa normalnie piękne podejście na Mojsza. Losujemy, kto wygrywa dwadzieścia sześć złotych i w tym momencie Huracan dwa siedem siedem C C jak donice, tylko owłosione. Kto co lubi, nara kurwa, mów tego kurwa, co gada!
Zadupiaj tu na górę i rusz! Szybko kurna z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurna wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent. What the hell, co go to?
Siema widzowie, witam was ten potężny wtoreczek. Kurwa, czwarteczek już jest, a jestem przyjebany kurwa jak paczka gwoździ gościu z Obi. Pozdro sześćset i wjeżdżamy kurde dzisiaj serdecznie na film. Tutaj serdeczne będą skrzynki otwierane, bo dzisiaj walentynki, jutro są kurde i będą walone tynki. Normalnie na budowie będą walone tynki elegancko i będziemy też dupczyć się na pewno wszyscy tam zakochani. Będzie dupczone, także elegancko, fajny dzień się kurde zapowiada. No będzie kurde grubo, będzie kurde grubo. Dzisiaj chciałbym Love Letter Case'a normalnie pocisnąć. Love Letter Case'a, zobaczcie co mamy tutaj w środku. Jakąś kosę, jakąś kosę, A W P Electric Hive, ale taka elektryczna, elektryczna normalnie żyłka jutro może pęknąć nie jednemu, nie jednej. Tutaj takie zaczarowane czerwone skiny. Oj, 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 ile miłości tutaj w tych skinach jest, pyszności. Mam nadzieję, że te kosy przynoszą nam, przyniosą nam szczęście i że ta ogólnie skrzynka zrobi wrażenie. Damy jej nawet serduszko, żeby tak kurde, no tak, tak ją tutaj wy, wysnajpić. Zaczynamy. Pierwsza skrzynka wjeżdża na rejon. A co tutaj się dzieje? A co tutaj się stało? No takie gówno mi dajesz, chłopie. Na walentynki? Ty chamie. Ty sprośna świnio.
To ja ci ufałem jako skrzynce, a ty mnie zdradziłaś już na samym początku. O ty kurwa gnoju. Normalnie, jutro mogą być różne scenariusze po walentynkach, dlatego yy, przezorny zawsze ubezpieczony. Lepiej zdradzić pierwszy, niż zostać zdradzonym. Także polecam wam serdecznie ten sposób, widzowie. Lepiej zdradzić od razu przed, a później ewentualnie się przyznać, tak? Yy, bo po co, po co, po co przegrywać, tak? Trzeba zawsze być pierwszym yy, czempionem, yy, więc jedziemy kurwa z tematem. Dobra, case battle'ka może pociśniemy, tylko bym tutaj rozdawanie prezentów wam za seven daysował. Nie, przepraszam, nie rozdawanie prezentów. Ja chciałem wam kod pokazać, mój kurde elegancki kod xtony wjeżdża na rejon, dziesięć procent bonusu z kodem xtony i dodatkowo kurde z kodem HELLO zostaniesz kurwa ziomelo. Nie no, kod xtony używasz elegancko, wpłacasz se cztery dwieście, dostajesz kurwa dwieście tysięcy serduszek, no bonus jest kurwa oporowy, dwa złote dziesięć groszy na start jest kurwa pięknie, a tutaj mam zobaczyć jakie fajne konkursy dla was. Nie no, jest kurde konkretnie. Dobra, widzowie, case batelek wjeżdża i jedziemy coś takiego, gdzie jest kurde nasza skrzyneczka. Ty, można ją jokerową zrobić. Uuu, to może być w kolejnym filmie, co wy na to? Czy Joker kurwa zrobi wrażenie? To jest pytanie. Na razie dajemy sobie pięć skrzyneczek, robimy bitwę na cztery osoby. E, w ogóle to wcześniej przyszło powiadomienie e, nie, na mój telefon. Ogólnie nowy iPhone, tak, nie chwalę się, nie chwalę się. Nowy iPhone, iPhone szesnaście, wiecie widzowie, jebać biedę. Nie jakiś tam Max, bo Max to kurwa ja jestem. Ja, ja nie jestem żaden Max, inaczej się naz- mam na imię. E, I wyjebane mam w jakieś Maxy tam kurwa, sram na to. Ale normalnie iPhone szesnaście, no powiem wam szczerze, że może być, może być, pornola fajnie na nim obejrzeć, dobra jakość, jest kurde elegancko, yy, fiut zadowolony, jak to mówią. Dobra, yy, jedziemy z tematem, widzę tutaj nie chcą z nami grać zawodnicy, e, mam nadzieję, że Love Letter Case tutaj zostanie kurwa ostro zdymany przez Tony'ego. E, widzowie, w ogóle dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa jest, kiedy nagrywam ten film i wiecie co to oznacza? A gówno to oznacza. To oznacza to, że Tony wstał, stary wstał i mówi, łapę do mnie wystawia. Ja jakoś przypadkowo komputer włączyłem i mówię, kurwa, już nagram ten film dla widzów, nie będę taki. Więc kurde, będzie nagrywane. Uuu, dwie dyszki dla Tony'ego, widzę tutaj, podoba mi się to. Podoba mi się to, Tony wjeżdża na rejon, piękności, piękna bitwa dla Tony'ego, siedemdziesiąt cztery złote. No i o to kurde chodzi. No i co, ja sprzedałem, kurde, selnęłem i, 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 i co zrobiliście, ta kurde? O, o, już mam teraz, kurde, co to są za lagi jakieś, kurde? No. A może byśmy taką ulepszoną wersję otworzyli? A dawaj, gościu, kurwa, wyjebane jajucha, nie? Wiesz o co chodzi, mordo? dziesięć sztuk case'ów. Pociśnijmy sobie, widzowie. Normalnie, dziesięć sztuk, robimy znowu underdoga pier-, pieroga i zobaczymy. zero zero czternaście procent. O ty chuju złoty! Normalnie.
Piękności, pyszności. Widzowie, macie akwarium? Dajcie znać w komentarzu, czy macie akwarium, bo jak macie akwarium, to dajcie znać jakie i w ogóle i tak dalej. Bo właśnie jak pierdolę remoncik sobie elegancko salonu, to chciałem sobie akwarium zafundować. I właśnie się zastanawiam, czy, czy fajnie, fajnie i w ogóle ile kurde litrów kupić i tak dalej i tak dalej, jak ktoś się zna kurwa na rybkach. No albo kurwa rybki, albo akwarium, tak? Wyjebane kurwa jaja mam na to. Tak, albo rybki, albo akwarium. E, więc yy, wiecie, dawajcie znać, a ja dodaję tutaj te boty, bot Rosso i bot Adrianek, kurwa. Lecimy. Jakieś lagi w ogóle są, ja nie wiem, chyba internet mi zajebali z Kambodży. sto pięć złotych, Rosso, kurwa, czternaście sześćdziesiąt sześć. I tak będziesz rozdupczony, Rosso, kurwa, pakuj tam walizę, gościu. Pakuj walizę, jesteś łamany dzisiaj w tej bitwie. I mamy na ciebie wypierdziulony. What tego, kurde, co guru. Pięknie, pięknie, gonimy, kurde, Rosso. Rosso jest w szoku, Rosso przegra tą bitwę, ja wam mówię. Rosso, szykuj się na wpierdol. Normalnie, Rosso, Rosso, dawaj, dawaj, Tony, jadymy z tymi, kurde, ziutami. Tutaj elegancko, sześć dyszek do odrobienia. Do odrobienia, zaraz Tony trafi coś fajnego i będziemy tutaj zadowoleni, kurde bela. Będzie pysznie, kurwa. Normalnie. No i co mi dajesz, chamie? Dawaj coś dobrego i nie pierdol tutaj, kurde, w tańcu się. Sześć dyszek, no niestety, Rosso jednak tutaj trzymał poziom, trzymał poziom do samego końca. Cztery dyszki nam zostały. Pójdziemy sobie, kurde, pootwierać skrzyneczki. Normalnie zobaczymy, czy, kurde, tryb Rosso się tutaj uda. Nie, no dobra, otwieramy zwykły tryb. Trzy skrzyneczki, dwanaście sześćdziesiąt. To nie są tanie rzeczy, widzowie. To nie są tanie rzeczy, ale Tony się poświęca dla was. Także i wy się poświęćcie dla Tonego pysznego, malinowego. piętnaście złotych ogólnie mamy. A ile nas to kosztowało? dwanaście złotych, tak? cztery razy dwa, cztery razy kurde cztery, to jest kurwa tego. Tego typu. Ile ta skrzynka? cztery dwadzieścia. cztery razy trzy, dwanaście złotych, dwanaście sześćdziesiąt, dokładnie, szybka matematyka. I jedziemy kurde na patyka. Picobello Magnific. I co my tu mamy? osiem siedemdziesiąt cztery. Rosso w szoku. Rosso się zjebał totalnie. Monrise U M P cztery pięć. No poważna cena. Dobra, sprzedamy to wszystko, co tutaj trafiliśmy. O Boże, i teraz weź się kurwa dowiedz, co ja trafiłem. Ale chyba to. Dobra, sprzedajemy to szybko. Panowie, tak to Factory New.
Nie, no jestem w szoku. Dobra, case batelek musimy pocisnąć, kurde, tego, tego, kocmucha. Dodajemy jeszcze raz, to się uda. To się uda, yy, to się uda, to się naprawdę, kurde, uda. czterdzieści dwa złote więcej nie mogę, więc wjeżdżamy underdog tym razem, trybik. Dodajemy szybko boty, widzowie. I teraz się okaże, czy Tony będzie, kurde, seven Daysem dzisiaj. Czy Tony zostanie mega seven Daysem? Sprawdźmy to. Michael Emily Rosso. Rosso, jeżeli wygrasz jeszcze raz, kasuję cię w internetach. Jesteś skasowany, jesteś rozjebany i jesteś w ogóle zafajdany. Love letter case. Love letter case. No dawaj coś, kurwa, na te walentynki, bo zaraz cię rozjebie, gościu. Normalnie. Dawaj coś dobrego na walentynki. Dla Tony'ego tutaj, bo nie będzie na kwiaty i będzie, kurwa, chuj parchaty jutro. No. A ja bym chciał mieć tutaj elegancko jutro. No i nie, no kurwa, nie da zarobić. No nie da zarobić jebane, em, jebana Emilka. A chuj ci na ma matule. Dobra, pozdrawiam widzowie. Myślę, że jeszcze możemy sobie, kurde, skrzyneczkę jedną pyknąć. I uwaga, czy trafiamy kosę w tym momencie. Jakby tak było, to by było, kurde, makafiki takaruku. Piękne, kurwa, mam tu siuku. No nie, no trzy złote mi dało. No tak to wyszło, widzowie. tysiąc ogólnie mamy jeszcze tych, kurde, diamencików. Ustrzelimy se skina normalnie. tysiąc, kurde, pięćdziesiąt sześć. tysiąc pięćdziesiąt sześć wpłacanych. Let's go. Złoty dwadzieścia sześć. Także dzisiaj bez farta. Pozdro sześćset, widzowie, trzymajcie się i, i proszę napisać, a zajebiście, że Tony sobie wrzuciłeś filmik. Tak o, elo.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy